Czy kluczyk, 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 kluczyk.
Dobra, upośledzeni poszukiwacze duchów powracają.
To ja idę na górę od razu.
Ciąg dalszy.
Od razu za Quidge'em polecę. Albo za laleczką twojej matki.
O nie.
No. No się może respić w szufladach Quidge? Czy nie, nie może.
Chyba nie. Nie wykluczam takiej opcji. <laughs> Co mi tu tak chodzi?
To pewnie masz ducha, bo ja na razie nic nie mam ciekawego.
Ty w garażu jesteś?
To jest oper otwarte?
Nie.
Nie, nie jestem, jestem na górze. To masz ducha. Ja.
Nie. To idę na dół sprawdzić. Jeszcze bardziej.
Chłop mi telefonem dzwoni koło mordy, więc pewnie tu jest gdzieś na górze.
O, to dobrze.
Znaczy nie wiem gdzie dokładnie, ale myślę, że tu jest gdzieś.
<laughs> Ale jak na górze to dobrze, bo ja nie słyszę na dole tego telefonu.
To znaczy no coś mi tu dzwoniło.
O, coś tu chodzi.
Chociaż ja tam byłem, to nie może go być. Jestem upośledzony, ale bez przesady. Zauważyłeś, ile ci ludzie mają w tym domu kiblów?
Każdy do pokoju. <laughs>
O! Szkoda, że tu go nie ma, bo już bym chyba miał kampę na niego.
Tu już się raz kampiłeś i tu wszedł do ciebie, pamiętasz? <laughs>
No wiem, wiem, ale to inna sprawa.
O, dwa... O! O, git.
Masz tu gdzieś Quidge'a? Nie, nie masz tu nigdzie Quidge'a.
O, tu też siedzi.
Powiem.
Gites.
Dobra, to pójdę po Quidge'a i mu powiem where are you? Powiem. Twojej matce jest.
No masz Quidge'a?
Jak znajdę, to będę miał.
Bo chłop chce mnie już nawiedzić. Ono tu do mnie.
Czekaj, czekaj. Quidge'a szukam w toalecie.
Co chłop taki agresywny?
Czekaj, idę sprawdzić, czy jest coś na MF-iku. Jest dwójeczka. Wszędzie jest dwójeczka, widzisz? Ej ty! Zablokowałem się coś, myślałem, że to twoja morda.
Nie tym razem.
Dobrze. Tu wszystko zostawiam.
Co otwierasz?
Oprócz tego
Haha, haha. <laughs>
idę szukać Quidge'a.
Idę po Spirit Box. <laughs>
Musi być gdzieś Quidge, musi. Musi, musi. It is very possible to Quidge be in this fucking house. It's me.
Chłop wodę puścił na górze.
No to zrób zdjęcie, bo jest zadanie. <laughs>
Nie mam aparatu, weź aparat.
To jednak ja idę po aparat. Dobra, później wezmę termometr.
No i dzisiaj mam aparat UV i szukam Quija.
A ja mam aparat i Spirit Boxa, pogadam se z tym duchem.
Kija. Ulanym zapomniałeś dodać jeszcze.
A chyba są fingerprintsy, bo drzwiami rusza.
Poczułem pierwszy raz, to nie było, ale może faktycznie jeszcze raz zobaczę zaraz, jak tylko znajdę
Czekaj, on na pewno nie jest w toalecie?
Quija. Nie wiem i mnie to wali przed.
Tu jest już 5 stopni. Tu też jest 5. 4 i 6.
Jak znajdę Quija, to się go zapytam. Hello, hello, mate, where are your ass?
A ten duch nabuzowany, chłopie.
Jak tylko znajdę Quija, to tam idę i go wyjaśnię. Tylko najpierw muszę znaleźć Quija, to jest jakby warunek.
Hello, are you there?
Jak ci powie, że jest twojej matce, to się będę z ciebie śmiał.
Kurde, co ty z moją matką? <laughs>
No bo to takie śmieszne powiedzieć ci, gdzie jesteś w twojej matce.
Ten duch jest upośledzony. No co jest nie tak?
A wiadomo,
Kurde, no odkręca wodę co chwilę. Halo, duchu, gadaj ze mną, błagam cię. Ej, duchu, bo ja siedzę na twoim tym sedesie.
bardziej nabuzowany niż w szkole nie może być. Pamiętaj, że tam chłop odpalił trzy krany.
No, duchu! <laughs> Na szkole nie ma szans, ale on nie gada. No, nie gada. Szybko poszło, ale nie gada. Raczej mroźnych też nie będzie. Ty tam jeszcze istniejesz, czy... <laughs> Szuka
Kind of, mate.
Co, ja już miałem hunta? Co? Nie, dziewiątkę miałem. O, ale zrobiłem paranormalne i brudna woda.
No widzisz.
S. Dobra.
Ja się przez chwilę próbowałem wydostać z szafki w piwnicy, jaka wczułem, tylko że próbowałem otworzyć tylną ściankę tej szafy.
O, widzę cię, jak wchodzisz po schodach. O, Maciek idzie, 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 pójdziesz do góry? Nie, wychodzi z domu.
Czekaj chwilę, bo... A nie, dobra, ja myślałem, że ty już zdechłeś, nie?
Czemu?
Quidża nie ma. Quidża nie ma. Laleczki voodoo też nie ma. Wniosek nasuwa się sam, ten duch jest upośledzony.
Nie, tamten musi być. Dobra. No mów, dobrze. O Boże.
Hunt.
Rób zdjęcie.
A, minął se nas. Nie mam aparatu. Ale wiesz co? On sam nie minął. On chyba to jakby...
On mi przeszedł przeze mnie. Ja go widziałem, jak on przechodzi przeze mnie, chłopie.
Ta, ja też to miałem, tylko że on się nie skapnął, jak ja w nim szedłem. <laughs> Więc stwierdziłem, że najlepszym pomysłem będzie zawrócenie.
No właśnie, ja też. No ja właśnie byłem już w połowie drogi na schodach i chłop mi przeze mnie przeszedł.
Dobra,
Ta babka. Nie, nie wiem.
<laughs> Ja cały czas w nim szedłem. <laughs> Widziałem jego brudną mordę.
Mnie teraz zabije w szafie, to będzie to będzie najpotężniejszy gej.
<laughs> To na pewno nie jest demon.
To był wielki gej? Potężny gej, bo już nie pamiętam.
Potężny.
Potężny.
Wszedłeś do domu potężnego geja. <laughs> To jest Shade. <laughs> Jak coś widzowie, to my wiemy, że Shade <laughs> poluje tylko na tych samych ten, więc w teorii on na mnie poluje. <laughs> Ej, w sumie ten demon musi gadać, nie? To ten nie ma sensu, bo to nie może być ten.
Znaczy, moim zdaniem, wiesz, ma sensu? Idź stąd.
<laughs> Dobra, przepraszam.
Nie, żartuję. Tak serio to jest Banshee, bo tylko jak ja wchodzę do tego pokoju, to zaczyna się zabawa. Jest crunchy, jest impreza. Albo ty.
O, impreza. <laughs> Ja może pójdę? Ty, jakie my mamy sanity, że ten duch nas atakuje? No dobra, to ma sens, no to ma sens.
Moje sanity jest dobre.
<laughs> Kiedy to nam spadło?
Nie biorę żadnych smakołyków.
Dobra.
Smakołyki są dla cipek. Tak jak pancerz. By Freeman. Dobra. Tu ustawiłeś tam kamerę, prawda?
No idę właśnie ustawić.
Ja biorę aparat, żeby robić mu zdjęcia.
A ja zdycham, dokładnie, to jest plan najlepszy.
Zrobiłem. To nie zrobiłeś oczywiście. I biorę, nie wiem, kamerkę.
Weź rąbanego krucyfiks. <laughs> A, widzę, że już wziąłem. A, bo nie wzięliśmy w ogóle. No to nice.
No nie wzięliśmy w ogóle. Mnie w ogóle nie stać na krucyfiksy. Ja mam kurde saldo konta 5 dolców, to ja sobie mogę kurde kupić waciki w mono. Przemek, biegnij. I nie zamykaj mi drzwi przed mordą.
No, co ty tu robisz? Ale... <laughs> Dobra, kamera mnie zasłoni. S. <laughs>
Ja jestem bezpieczny.
No ja nie.
Jestem nie do znalezienia za tymi drzwiami.
On cię przez ścianę zaatakuje, więc będę miał łatwiej. <laughs>
Gadać przez ścianę zaatakuje.
No dobra, zobaczymy.
Znaczy, nieważne, że mi ręka i noga i plecy wystają za tych drzwi, ale nie skapnie się, że tu jestem, zobaczysz. Albo tu w ogóle nie przyjdzie, to też jest możliwe.
On zawsze tu przychodzi, ja tu już zdychałem 3 razy, jak byłem sam, więc jakby czekam na śmierć kolejną, tylko nie wiem, kogo wybierze.
To jest potężny gej, więc tu nie przyjdzie, zobaczysz.
Co, on już skończył Hunta? Kurwa, skończył Hunta, my siedzimy jak debil. <laughs> Czy ty miałeś otwarte drzwi przez cały czas? <laughs>
Znaczy, byłem w pomieszczeniu z tobą. I otworzyłem te drzwi, jak ty je zamknąłeś. Tam siedziałeś przez cały czas.
Idź na górę.
Więc you know. Okej. Wiesz, że jak tu przyjdziesz, to zacznie się fiksa. Dobra, teraz to też czas, kiedy masz mi zaufać, idź tam.
<laughs>
Uff.
Włącz, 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 włącz kamerę i uciekamy. <laughs>
Kurwa, w dupę sobie takie uciekanie, wiesz?
Pomocy! <laughs> Dobra, idę się do tego kibla schować. No, czy on naprawdę idzie teraz do tego kibla?
Hunt się skończył, znaczy EMF przestał pikać, co z tego, że mi miga latarka i słyszę, jak mi tupie na korytarzu. Nie ma tu ducha, spokojnie. Wstawia mi głowę przez tą szafę i beka mi do ucha, ale poza tym jest chill. Bo on się nie rusza, ja nawet nie słyszę kroków, ja tylko widzę jego mordę, jak prześwituje i tyle. No.
O, prąd wrócił, ale miły duch.
Ciekawe, dlaczego ja wychodzę z szafy i od razu wskakuję na piątkę?
<laughs> O, no to gites, mamy dowód. <laughs>
Nie, żartuję, to chyba nie była piątka. Pikało jak jasny skurwysyn, ale nie wiem.
Ty włączyłeś tą kamerę? Jak prosiłem?
Włączyłem ją. Było zielone, jak wybiegałem, co nie ma i? O lol. No to duszek jest ulany. <laughs> Nie, naprawdę to włączyłem.
No to wracaj. Ja chcę zobaczyć, czy ten duch lubi mnie tylko. Bo jak on lubi mnie, to jest gorzej.
To znaczy ci mówiłem, że jak tylko wyszedłem z szafy, to EMF zaczął nalać jak stary kabel.
Raczej MF, no.
Ciepło.
Tak mi się wydaje.
Jak tam wejdę, to dostanę bułę, Przemek.
<laughs> Wejdź, wejdź. Zaraz, zaraz wezmę tablet. <laughs> Nie, i będzie git.
Kurwa, jak na razie to nie jest git bardzo, bo... Jestem świadkiem bardzo ciekawego zjawiska, Przemek, aż ci to nagram.
Dobra, nagraj, moja kamera.
Mam dwa w jednym.
Moja kamera dalej <laughs> coś nie działa.
Dobra, good enough. Odkryłem, Przemek, dwa w jednym.
Że to jest Shade? <laughs>
To jest, ale jest nabuzowane jak skurwysyn.
Mi się wydaje, że to jest Shade.
Przemek, masz film na Messengerze, tam zobacz, jak się załaduje.
Zaraz będę miał raczej. Później go oglądam. Dobra. Najważniejsze teraz upolować ducha.
Przemek, mam dwa w jednym cały czas. Chłopie, gra...
Przecież już nie ma hunta.
Ale grę zbugowałem.
No i co, jesteś w domu i co?
Grę zbugowałem, mam dwie latarki w ręce naraz.
Ale nie wyjdziesz. <laughs>
Nie, ale mam, chłopie, UV-kę i mam jednocześnie tą zwykłą.
I masz hunta. No masz hunta.
Nie mam.
A, no to jest dziesiątka jak coś.
Nie. No i zobacz, co ci wysłałem na Messengerze. I to się stało podczas hunta.
Zaraz. Ja mogę wejść do domu?
I teraz mam...
Macieju, wyjdź z tego domu.
Nie wyjdę.
<laughs> Maciek, wyłącz chociaż kamerę.
Przemysławie, zobacz na Messengera.
Kurde, no zobaczę zaraz, no.
Ale to jest ważne, bo ja cały czas to mam.
Jezu.
To jest dziwne. Ja jak teraz szybko przesuwam myszką, to ja, chłopie, widzę, jak fioletowe wyprzedza białe światło.
Ale przecież, no to w ręku masz latarkę UV, tak?
Chodzi mi o to, że mam nagle dwie te same latarki. Że mam i mocną, i dwie inne mam.
Jak dwie te są. No i mocno mi UV, no.
No właśnie, i one świecą naraz i to jest niepokojące.
Czemu? Jak masz latarkę UV w jednej ręce, to ona świeci, a... Może w końcu, Maciek, znalazłeś przycisk, jak się odpala drugą latarkę. Jestem się dumny. <laughs> <laughs>
Jest hunt, czy nie ma hunta?
Nie ma hunta. No przecież czekam, aż wyjdziesz z domu, żebym tam poszedł.
Ciekawe, czy zdążę, czy znowu dostanę bułę w połowie drogi. Opętało mi dwie latarki, ja się chłopie boję.
Bo już jest szóstka, Macieju. No, wyszedł.
Zajebałem bolda na 100 metrów, naliłem się ze schodów głową w dół, ale żyję, poczekaj. Przemysławie? Chuja widać.
No naprawdę! <laughs> Dobra, niech będzie. Ty, bo ja mam dwa termometry.
No to idziemy, Przemek.
Jak idziemy? Ja wziąłem po to tabletki sanity, żebym sam poszedł. Nie idziesz, won. <laughs> Dajesz mi chwilę i potem.
Oczywiście, że idę.
No bez jaj, no nie po to zażywałem.
Nie, głupi. Idziemy.
Nie, no Maciej.
Przemek, idziemy. Wziąłeś mój przysmak, tak?
Wziąłeś moje wszystkie.
Wziąłeś mi wszystkie tabletki, tak?
No nie wchodzisz, no.
Pierdoliłeś wszystkie, a teraz nie, Maciek, nie idziesz.
No nie idziesz. Nie masz prawa. Nie możesz.
Dobra, no to ja owczę, walę się.
Dobrze. On mi tu włącza światło, to jest niepokojące.
Może dziesiątka, nie żartuję.
<laughs> Nie mogę mieć, bo...
Dwójka.
Ale duch opętany na 100%. Jak mi tu napierdziela noga. No tablet jest nowy, zostaw go. Już. <laughs> Co za gnój. Dobra, czyli na chłopski rozum tak. Gdzie jest od fingerprintsów, bo raczej będą. Bo on rusza tymi drzwiami jak opętany. Oh fuck and shit.
Tak.
Jak to jest możliwe?
No i jak się bawisz?
Świetnie. Zajebiście, że mam 80% sanity, a duch i tak ma hunta. Chyba że wszedłeś do domu, to wtedy jestem na ciebie zły.
Idzie do ciebie na górę, jak coś.
Gdzie ja jestem na dole?
A, no to właśnie poszedł na górę. Widziałem go przez okienko. Jak będzie wracał, dam znać. Mam nadzieję, że się ode mnie nie odpierdoli i mnie nie zabije.
Może idź do rąbanej furgonetki, bo ten duch cię nie lubi. Autentycznie on cię nie lubi.
Kurwa, idzie tu, idzie tu, chłopie, idzie, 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 idzie.
Gdzie?
Nie wiem, ja się teraz nie zbliżę do okna, bo chłop stoi przy drzwiach. Dobra, skończył hunta. Wychodź z domu.
No nie wchodź do tego domu! <laughs>
To co? No Wiksa.
Ile miałem procent, że ten duch zaatakował?
60.
No właśnie, to jak mnie ten duch zaatakował?
20%, 10 sekund. Przemek. Obawiam się, Przemek, że wiesz co?
O, są orby!
Osma.
Ja, w końcu coś wyszło. <laughs>
No to mamy pierwszy dowód, Przemek. Brawo, brawo.
Chyba MF jeszcze jest.
No to idę sprawdzić.
Mi się wydaje, że będzie MF, orby i odciski.
Przemek, idziemy sprawdzić, chodź.
A, nie może być odcisków.
Sanity mi skoczyło na 2%. Przemek. Mam wyższe sanity, patrz, chodź, idziemy.
Kurwa. <laughs> No co jest?
To zostawię UV.
Gdzie jest UV?
No tutaj, pod nogami masz. Mówisz, że nie może być odcisku, to po co ci?
Znaczy, w sensie, ale jeśli będą, to się zdziwię.
To co?
Ale będzie zaraz hunt na ryju, Boże.
3, 2, 1, hunt. Zaufaj mi.
Jaka ta gra ma wylew dzisiaj.
3, 2, 1, hunt. Zaufaj. 3 sekundy później. Fik!
No to jest nierealne, no.
Spoko. Beczunia, ktoś mi bekał do ucha.
Beczunia, nie mogę nic zrobić, bo gość zero sanity wchodzi do domu. <laughs> No kurwa. Zaraz, chłopie, ja będę miał zero i ciula zrobimy, no. Jak my dowodu nie mamy, jak...
Cała biała sala nos. Pane i towarzystwo Jany, pane będzie. A za to wejdzie.
Proszę, błagam, nie śpiewaj już, bo... No nie śpiewaj, bo ten duch słyszy i zaraz mi tu wejdzie i powie: siemano koledzy. Ja z Rzeszowa jestem, ja was rypać chcieć.
Mamy 10 sekund przed następnym huntem, patrz. 10, 9, 8, 7, 6,
A jakbym ci powiedział, że zgubiłem latarkę UV?
4, 3, 2, 1, hunt.
O. <laughs> Zapalił światło, to niezły hunt.
No nie. No myślałem, że to huncik, on mnie olał, Przemek. Pobij go. Latarnię.
Dobra, wiesz co, Maciek, mam dla ciebie misję specjalną, bo ty jesteś jednak Maciek.
Alright. No co?
A chłop mi światełko, wie. Przemek, to twoja misja specjalna jest jakaś ulana.
Jezu, no nigdy nie wyjdziemy z tego domu.
My, chłopie, z tej szafy nigdy nie wejdziemy.
No czemu mnie?
<laughs>
No co jest? No ten duch jest jakiś... Co jest z tą grą nie tak? Jezus Maria, zaznacz Shade'a, bo to facet i do faceta, Boże, zaznacz Shade'a, no, zbyt bardzo się nad nami znęca. <laughs> Ja Shade'a daję jej.
Kurwa. Ja pierdolę.
No nie.
Kurwa.
Co jest nie tak z tą grą, no?
Jest. O Boże.
Ile można, no?
O Chryste.
To jest zbytne znęcanie się nad nami, to nie jest fajne, no.
Co znaczy nad nami? Ja generalnie go wkurzyłem, zero sanity, ale żyję, więc you know.
Dobra, daję Shade'a, to jest albo Shade, albo Poltergeist według mnie. Dobra, coś z tych dwóch. To był Jinn, zajebiście, nie wchodziliśmy do niego, a chłop nas huntował, nie no, zajebiście.
On w sumie mógł być w korytarzu, bo on się pojawił bardzo szybko tam jak wbiliśmy, to on nas minął, czyli on się mógł zrespić w korytarzu przecież.
On nie był w korytarzu, przecież Ale orby miałeś w jakim pokoju?
No tak, ale...
Jakim miałeś tryb?
Niby tak, ale to nie zawsze to już jeszcze tak raz się małe zapomniałem.
No poza tym ta gra ma wylew, no. <laughs>
Dobra, co kupować, bo mam 225 dolków.
Ja mam 1000 ponad.
<chuckles>
Daj mi chwilę.
A, to
Bo muszę odkupić wszystko, kur...
też mam 30 dolków. Już się nie wysilaj w sumie.
Dawaj mi 4 pigułki, bo rypnę czymś, no.
Ja wziąłem 3, bo na czwartym mnie nie jesteś, przykro mi.
<laughs> Mikrofon, światło, kamera na głowę to mi się nie przyda, bo stracę. Zapalniczka mi się za to przyda i mi się przyda kadzidło. Wezmę 4. Tak właśnie straciłem 400 hajsu. Dobra, lecimy, kurde. Kurde, Macieju, bo ja nie mam żadnego.
F?
<laughs> Dobra, to ja może skończę odcineczek.
No to wyjdź, Przemysławie, to ja.
To ten. ZW.
To było.